Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Somsiad and Somsiad News. Dziś przybliżymy sobie postać polityka, a mianowicie Jarosława Kaczyńskiego. A więc tak zaczynając, Jarosław Kaczyński dla jednych może być bohaterem, dla innych jest postacią kontrowersyjną. Obecnie jest liderem PiS, przez dekady no już nie schodzi ze sceny politycznej. To człowiek, który nigdy nie był takim premierem z prawdziwego zdarzenia, ale jakby nie patrzeć, on to wiecie, no, cały czas rządzi zza kulis. Jest tak, kim tak naprawdę jest ten prezes Prawa i Sprawiedliwości, jak wyglądała jego droga do władzy i dlaczego dziś tak bardzo dzieli Polskę? A więc tak zaczynając od początku. Jarosław Kaczyński urodził się osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Warszawie wraz z swoim świętej pamięci bratem Lechem. Już jako dzieci zyskali ogólnopolską rozpoznawalność dzięki swojej roli w filmie O dwóch takich, co ukradli księżyc. Może nie wiedzieliście o tym, ale mia- miał za sobą ten taki moment sławy telewizyjnej już za czasów dzieciństwa wraz ze swoim bratem. Ale polityka to, to co innego, inna scena w ogóle. Jarosław ukończył prawo na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie obronił doktorat. Już w latach siedemdziesiątych był aktywny w środowiskach opozycyjnych wobec P R L u. Współpracował z Komitetem Obrony Robotników i z Lechem Wałęsą. Jednak to dopiero w latach osiemdziesiątych zaczął się liczyć w polityce na poważnie. Był redaktorem naczelnym opozycyjnego tygodnika Solidarność. No, następnie tuż po upadku komunizmu brał udział w wytworzeniu nowych struktur państwa. Był senatorem, później posłem. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku pomagał Wałęsie w kampanii prezydenckiej, ale szybko doszło do rozłamu. Jarosław założył Porozumienie Centrum, partię, która jednak nie zdobyła dużej popularności. Prawdziwy przełom przyszedł dopiero w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy razem z bratem założył Prawo i Sprawiedliwość. W dwa tysiące piątym roku Lech Kaczyński zostaje prezydentem, a PiS wygrywa wybory parlamentarne. Jarosław, choć nie zostaje premierem od razu, steruje wszystkim zza kulis. W dwa tysiące szóstym roku oficjalnie zostaje premierem, ale jego kadencja trwała tylko piętnaście miesięcy. Po przegranych wyborach w dwa tysiące siódmym roku partia przechodzi w opozycję, ale to nie był koniec. W dwa tysiące dziesiątym roku dochodzi do tragedii, mianowicie chodzi tutaj o katastrofę smoleńską, wokół której doszło do wielu teorii i wciąż tak naprawdę nie wiemy, co jest prawdą. No jak dobrze wiecie, zginęło tam prawie że cały polski rząd, łącznie z wieloma generałami i innymi oso- osobistościami. Dla wielu ta sprawa właśnie, co no, tak naprawdę stało się w Smoleńsku, staje się takim symbolem walki o prawdę, do której no już mimo upływu już piętnastu lat, no wciąż tak naprawdę nie jesteśmy pewni, co się wydarzyło. Potem stracili władzę na rzecz Platformy Obywatelskiej, ale w dwa tysiące piętnastym roku już ją odzyskali. Tym razem z jeszcze większą siłą. Beata Szydło została premierem, potem Mateusz Morawiecki, ale tak naprawdę no wszyscy dobrze wiemy, że oni wykonywali po, tylko polecenia Jarosława Kaczyńskiego, choć no nieformalnie Ale wiemy, że on tym wszystkim rządzi zza kulis. Pod rządami PiS Polska przeszła ogromne zmiany programowe, tutaj wiecie, chodzi przede wszystkim o te pięćset plus, reformę sądowniczą, nacisk na tradycyjne wartości, ograniczenie niezależnych mediów publicznych. No tutaj Jarosław sam twierdził, że Polska wstaje z kolan, ale tak naprawdę, no jak wiecie, te wszystkie reformy są dość kontrowersyjne ze względu na to też nie tylko jakie się ma poglądy, ale to jak zostały one przeprowadzone, jak to wszystko wyglądało. Dobrze wiemy, że zwłaszcza te reformy związane ze sądownictwem były bardzo kontrowersyjne i zapewniły to, no jakby nie powiedzieć, członkom PiSu, ich rodzinom, bliskim, współpracownikom wygodne posady na wielu szczeblach, nie tylko właśnie sądownictwa, ale też spółek Skarbu Państwa, wiecie, te wszystkie rady nadzorcze i tak dalej. To mimo to nawet na dzień dzisiejszy, mimo to, że no już od półtorej roku, prawie dwa lata są w opozycji, to wciąż w niektórych tych strukturach wciąż są ci ludzie z nadania PiSu, ze względu na to, że tak nazwijmy to, zabetonowali się w tych strukturach. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku PiS przegrywa wybory, choć właśnie wciąż pozostaje silną siłą w Sejmie. Choć teraz patrząc na nieco nowsze sondaże, widzimy, że tutaj mamy już odwrotny trend, że PiS zyskuje trochę na popularności, Platforma dużo straciła, aczkolwiek wiecie, to jeszcze to nie jest wciąż ten PiS, co był właśnie w tych latach, co wygrywał wybory, co, co mógł sam, samodzielnie rządzić. Tak podsumowując, Jarosław Kaczyński to postać, która odcisnęła gigantyczne piętno na trzeciej R P. Jego wizja Polski była taka jasna, właśnie kontrowersyjna, scentralizowana, z silnym państwem. Czy to była droga ku naprawie kraju, czy krok w stronę autorytaryzmu? No, tak naprawdę sami powinniśmy sobie na to odpowiedzieć. Ich historia jeszcze go osądzi, ale jedno jest pewne, bez niego nie da się zrozumieć współczesnej Polski, ze względu na to, że on jest właśnie tą jedną ze stron, która polaryzuje Polskę. Z jednej strony właśnie mamy PiS, z drugiej strony mamy Platformę. Te dwie strony polityczne wykształciły właśnie przez te wszystkie lata wygląd polskiej polityki, jak to ona wygląda, że mamy system praktycznie dwupartyjny z pomniejszymi partiami, które zmieniają strony i zobaczymy, czy w najbliższym czasie się to zmieni. Dziękuję wam widzowie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dziś był z wami Sąsiad. Żegnajcie.